Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes. I chciałam serdecznie zaprosić Was na ym, trzeci, trzeci film z cyklu zestawy prezentowe, tym razem Douglas. Yy, no i co? Zobaczmy, co, czy tu udało mi się znaleźć coś fajnego i przede wszystkim korzystnego cenowo. Muszę Wam powiedzieć, że spodziewałam się, że będzie to zdecydowanie mm, przyjemniejsze od Sephory. Szukanie tu zestawów prezentowych, tu jest bardzo dużo marek, można znaleźć coś taniego, coś droższego, ym, na każdy portfel, że tak powiem. Ale jak zaczęłam to przeglądać, jak zaczęłam to przeglądać, to jeszcze było ok. Gorzej jak zaczęłam weryfikować wartość, cena za dany zestaw, tu już było trochę gorzej. No i tak, co znalazłam coś bardzo fajnego, to jak weryfikowałam, okazywało się, że to kompletnie się nie opłaca, wręcz dokłada się i to sporo. I o ile w poprzednich pokazywałam Wam zestawy, gdzie coś tam może się dokłada, w Notino to było, że taka sama cena praktycznie, ale w Sephorze był jeden zestaw, do którego trzeba dołożyć, ale to pokazywałam Wam po to, żebyście sprawdzali, sami też weryfikowali, jak coś Wam się spodoba. A tu, przepraszam Was, psy krzyczą. E, natomiast tu mm, większość zestawów była naprawdę niekorzystna cenowo. E, albo wychodziło tyle, co kupienie oddzielnie, albo na ogół wychodziło drożej, więc z automatu już je wyrzucałam, bo o ile mogę Wam pokazać jeden taki zestaw, to nie chciałabym, żeby wszystkie praktycznie zestawy, które Wam pokazuję, takie były, bo jakiś sens wtedy jest propozycji zakupu takiego zestawu prezentowego. On ma być korzystny dla nas cenowo. Rozpoczynam teraz ten właściwy film, czyli pokazywanie was, Wam tych zestawów, które wybrałam i które według mnie są bardzo ciekawe i ja bardzo bym się ucieszyła, gdybym je dostała. Pierwszy zestaw to jest, słuchajcie, Lancome. Już tutaj muszę sobie pilnować tych wartości. Tak jak zresztą też myślałam, tak jak też myślałam, tutaj zestawów było dużo więcej niż na Sephorze, ale nadal mniej niż na Notino. Jak nie chrapie Pumba, to drą się za oknem.
Życie. I tu wybrałam Lancôme Trésor. I teraz tak, ja akurat tej wersji Trésor nie lubię, ale yy, ten postanowiłam wybrać zestaw, dlatego że to jest świetny, moim zdaniem, bardzo elegancki zapach dla mm, kobiet yy, w dojrzałym wieku. Mówi się, że ja też jestem dojrzałym, ale takim dojrzalszym. Yy, ten, to jest zapach ukochany mojej mamy. Dlatego się tu znalazł. To jest Trésor zestaw woda perfumowana i tu macie tak. Trésor O D P trzydzieści mililitrów. Macie body lotion pięćdziesiąt mililitrów i macie maskarę Hypnose, które jeżeli wiecie bądź nie wiecie, to Hypnose i Idol, dwie maskary Lancôme, są jedne z najlepszych maskar, jakie też używałam. Więc dostać taką maskarę, moim zdaniem bajka, bo naprawdę jest petarda, przepiękny. Jest naprawdę petarda, jest pięknie opakowany, Lancôme potrafi i wydaje mi się, że no jest wart waszego zainteresowania. I tu wartość tego zestawu to jest dwieście osiemnaście złotych, powiedzmy zaokrąglimy. Cena tego zestawu to jest dwieście osiemnaście złotych, a wartość tego zestawu to jest jakieś trzysta dwadzieścia złotych, więc opłaca się. Kolejny zestaw, który Wam proponuję, też perfumowy, to jest Versace i tu macie Versace, to jest Crystal Noir wieczorowy i tu macie O D T Shower Gel, O D T, mm, nie wiem, czy pachnie tak samo jak O D P, mogę się wypowiadać za O D P i jeżeli chodzi o trwałość, też nie wiem, ale ym, tu jest właśnie w wersji wody toaletowej pięćdziesiąt mililitrów, jest shower gel pięćdziesiąt mililitrów i body lotion pięćdziesiąt mililitrów. I teraz tak, ten zestaw kosztuje czterysta trzydzieści dziewięć złotych i jego wartość jest taka sama. To znaczy, żeby była jasność, ja szukałam Wam na innych stronach, po ile możecie kupić dany zapach. To znaczy nie sprawdzałam, po ile dany zapach jest w Douglasie, tylko szukałam, po ile możecie na przykład na Notino znaleźć ten zapach.
Dlatego to nie jest tak, że ja wartość Wam podaję mm, jakąś zawyżoną, tylko taką naprawdę dosyć realną. No i na Douglasie to się nie za bardzo kalkuluje. Z tym, że druga sprawa jest taka, że ja na przykład na Douglasie mam cały czas jakieś rabaty. Jak nie dwadzieścia procent, to, to dwadzieścia trzy procent. Więc też możecie urwać, y, dostać taki zestaw, myślę, spokojnie z rabatem i on wtedy wyjdzie Wam faktycznie korzystniej. Więc no kwestia podejścia, ale postanowiłam Wam o tym powiedzieć, bo ja uważam, że to byłby świetny prezent. E, jeżeli ktoś zna ten zapach, to będzie się z niego cieszył. Jeżeli ktoś go nie zna, to moim zdaniem też będzie się cieszył. E, kolejny zestaw, słuchajcie, to jest e, Lancome znowu Miracle. I tu ja tego zapachu nie znam, ale ja zawsze go chciałam mieć. Jest teraz jak jest. Ja mam teraz ogrom różnych zapachów. Może zwracam też uwagę teraz na trochę co innego. Niejednokrotnie, gdybym dostała ten zapach, byłabym szczęśliwa, bo zawsze gdzieś tam z tyłu głowy na takiej małej wishliście mojej był. I ten zestaw tutaj z body lotionem i shower gelem, pięćdziesiąt mililitrów ma i to jest O D P, Miracle O D P trzydzieści mililitrów. I ten zestaw kosztuje dwieście czterdzieści dwa złote. I słuchajcie, jego wartość to jest jakieś dwieście dziewięćdziesiąt złotych, więc zdecydowanie lepiej już się w miarę opłaca. Kolejny zestaw, który też wygląda tak samo jak ten Versace Crystal Noir, ale z kolei Bright Crystal. Serdecznie polecam. Mojej przyjaciółce się ten zapach strasznie spodobał, tylko że tu jest O D T, ja mam O D P. Polecam O D P, ale myślę, że O D T jest po prostu taką lżejszą wersją. I pięćdziesiąt mililitrów jest tego zapachu, shower gel i body lotion. Myślę, że to, słuchajcie, jest idealny zapach dla takiej młodszej dziewczyny. Ona się po prostu rozkocha, w, tak mi się wydaje, w tym zapachu, a już to, że będzie mogła jej ciało całe tym pachnieć, bo będzie wykąpana i jeszcze wykremowana takim zapachem, to moim zdaniem szczęście murowane. I tu tak samo jest cena czterysta trzydzieści dziewięć złotych jest jednocześnie wartością tego zestawu, więc jeżeli dorwiecie to ze zniżką dwadzieścia procent, to już jesteście zarobieni, że tak powiem.
E, Kolejnym, e, słuchajcie, zestawem, to mi się strasznie spodobało. W ogóle jest na Douglasie bardzo dużo zestawów perfumowych fajnych, tylko nie do końca opłacających się cenowo. No i to mnie trochę zbiło z tropu, ale ym, możecie te ym, zestawy znaleźć. Dużo zestawów, które jest na Douglasie, znajdziecie też gdzie indziej w dużo korzystniejszej cenie, więc nie widziałam sensu pokazywania ich, chociaż wiem, że są zwolennicy i są w ogóle osoby, które uważają za świętość, w takim tylko sensie, że uważa, uważają, że tylko Douglas i Sephora oryginalne perfumy sprzedają. I ja to rozumiem, szanuję, macie do tego prawo, ale dla wszystkich tych, którzy lubią jednak szukać jakichś okazji cenowych i nie zgadzają się z tym, to uwierzcie mi, że znajdziecie je taniej. I to jest Pepe Jeans. To jest, słuchajcie, zestaw letni na brytyjskim wybrzeżu. I to było w nowościach na początku chyba właśnie sezonu letniego, w nowościach perfumowych, z tego co kojarzę. Te opakowania, ten, ja wtedy już się tym zachwycałam, ten kieliszek. Tutaj macie z boku i właśnie y, żel pod prysznic i y, balsam do ciała. Y, Ten zestaw jest po prostu przepiękny. Moim zdaniem tu macie trzydzieści mililitrów wody yy, perfumowanej i po pięćdziesiąt mililitrów tych yy, żel pod prysznic i yy, krem do ciała. Tutaj jest on teraz przeceniony na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, yy, ale wartość tego zestawu, słuchajcie, to jest, już Wam mówię, dwieście złotych. Więc tu jest naprawdę, nawet jak traficie na te sto trzydzieści, to nadal się opłaca. I to jest też zestaw, wydaje mi się, dla córki, która dopiero wkracza w ten świat, zaczyna się interesować perfumami. To coś takiego przyjemnego, żeby rozpoczęła swoją drogę i żeby się może nie zraziła, a żeby polubiła ten świat. Tak mi się wydaje. Opakowanie jest petarda, pojemniki na te wszystkie substancje, czyli wodę perfumowaną, krem do ciała i żel pod prysznic. Uważam, że to wszystko wygląda naprawdę świetnie. Kolejny, słuchajcie, kolejny zestaw to jest zestaw Gucci. I dlaczego o tym zestawie mówię? To jest, słuchajcie, zestaw, który z zapachem Gucci Flora Gorgeous, Gorgeous Gardenia. Ja miałam próbkę tego zapachu i on mi się bardzo spodobał, więc gdybym go dostała, to byłabym na pewno szczęśliwa. I tu jest akurat z maskarą Gucci.
mini maskarą, trzy mililitry jest tej. Wod-, to jest woda perfumowana trzydzieści mililitrów i ja nie pamiętam, ale to chyba nie było jakoś mm, wyjątkowo. Czekajcie, bo on kosztuje... A, okej. On kosztuje czterysta dwa, trzydzieści, czterysta dwadzieścia trzy, czterysta dwadzieścia jeden złotych, a wartość jego policzyłam na pięćset pięćdziesiąt, więc jest ok. Znalazłam też z pomadką, ale nie pokazuję Wam tego z pomadką, bo pomadka to był fajny zestaw, z tym, że ta pomadka nie jest dostępna w Polsce. Nie widziałam na żadnej polskiej stronie tej pomadki z tego zestawu. E, więc jak zaciągnęłam cenę z, z, ze strony zagranicznej, to wyszło mi, że ym, ta pomadka kosztuje jakieś dwieście złotych, dwieście parę. Nie, no dwieście złotych, tak. E, a z kolei mm, zapach nie jest też na tyle drogi, bo tam chyba za trzysta parę złotych znalazłam go, tylko tam on jest chyba w stu mililitrowym opakowaniu albo w, pię-, w pięćdziesięciu, poczekajcie, albo w pięćdziesięciu, albo w stu mililitrowym. I jak to porównałam, to tamten zestaw kosztował chyba dziewięćset złotych. No i absolutnie jak oddzielnie to kupicie, to, to maksymalnie chyba tam było, że pięćset złotych wydacie. No to to w ogóle kosmos jakiś, więc nawet Wam tego nie podawałam. Ale też ciężko mi było właśnie to sprawdzić, bo tej pomadki nie mam po polskiej stronie, więc gdyby ona była dystrybuowana gdzieś tu w Polsce, to prawdopodobnie ona nie kosztowałaby tych dwustu złotych, tylko pewnie sporo drożej, ale nie chcę zgadywać ile, więc, e, zostawiam to tak. Kolejny, y, zestaw, znowu Givenchy L'Interdit. I tutaj Givenchy, nie wiem, czy ona robi na każdego dystrybutora inne pudełko, bo te na Sephorę bardzo mi się spodobały. To jest ładne pudełko tutaj na Douglasa, ale jakoś tamte takie złote, przepiękne. Z tym, że to jest zestaw moim zdaniem petarda. Słuchajcie, ten zestaw obecnie jest w rewelacyjnej cenie. Jest z moim ukochanym zapachem, oczywiście. Jest z mas- mini maskarą, e, Givenchy oraz czerwoną pomadką, też mini Givenchy. I teraz, e, Wam powiem, że to jest za cenę trzysta dziewięćdziesiąt złotych około.
Ale wartość tego to jest pięćset dwadzieścia. Myślę, że rewelacyjna cena. Jeżeli kupicie za tę kwotę, to petarda. Zestaw jest przepiękny. Ta maskara, opakowanie ma petarda. Nie wiem, czy jest dobra, czy nie. Nigdy nie miałam. Ja też tak się nie skupiam na tych, wiecie, maskarach, żeby poznawać jakieś Givenchy i tak dalej. Co gdzieś kiedyś mi się uda, to mam yy, i, yy, i testuję, ale jak nie, no to też nie kupuję specjalnie. Ale czerwona pomadka od Givenchy, marzenie, no kto by nie chciał, nie? E, kolejny zestaw to jest doktor Irena Eris. I nigdzie chyba tego zestawu nie było, jak tu. I tu jest wszystko, co ja kocham. Jest e, oczywiście, nie wiem jaka jest ta paleta, bo to jest nowa ich paleta, e, ale ona sama w sobie mm, może być nawet fajniejsza, bo tu jest taki, nie wiem czy marmurkowy właśnie róż czy bronzer, on może być ciekawy, jest taki chłodnawy bronzer, który jest w tej palecie, którą ja mam. Jest róż taki marmurkowy i jest rozświetlacz. E, paleta jest ładniejsza od tej, co ja mam, dlatego mm, że wydaje mi się opakowanie jest bardziej praktyczniejsze. E, I oprócz tego jest maskara, którą uważam również, niejednokrotnie Wam mówiłam, że doktor Irena Eris tę akurat maskarę ma petardę. Ona tak Wam buduje objętość e, rzęs, macie tak grube rzęsy, że po prostu szok. E, I muszę jeszcze Wam powiedzieć, że ten zestaw się opłaca, e, jest pięknie zapakowany. Naprawdę, jeżeli ktoś spróbuje tych produktów, będzie zachwycony nimi. A on kosztuje za trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Praktycznie sama ta paleta kosztuje trzysta złotych i chyba ze sto dwadzieścia kosztuje maskara. To nawet mówię Wam z głowy, bo to są produkty, które ja się zastanawiam nad tą nową, tylko postanowiłam, że póki tej nie zdenkuję chociaż jednego, to nie kupię tej nowej. Ale tuż to ja zużyłam ze trzy albo ze cztery opakowania, więc uwielbiam. No i wartość tego zestawu w związku z tym to jest jakieś czterysta trzydzieści złotych, mniej więcej. Mm, więc uważam, że petarda. Uważam, że naprawdę bardzo fajna propozycja. E, oczywiście to jest propozycja dla osób, które się malują. Mm, no nie jest to dla kogoś, kto w ogóle nie robi sobie makijażu albo od święta. To wydaje mi się, że wypiekane produkty w ogóle nie są dla takich osób. Tego na-, naprawdę trzeba używać, bo inaczej to się nie opłaca. Oczywiście znalazłam też zestaw Bobbi Brown.
I to jest zestaw z kosmetyczką, nie do końca opłacalny. Tu od razu Wam powiem, że jego wartość to jest trzysta sześćdziesiąt pięć złotych, około czterysta złotych kosztują te produkty, bardzo mocno około, bo to są wszystko miniaturki. Miniaturowy tusz do rzęs, miniaturowa pomadka, e, chociaż nie, pomadka jest chyba akurat nie mina, miniaturowa, poczekajcie, pomadka trzy i pół grama nie jest miniaturowa. E, maskara pięć i dziewięć mililitra, to też nie jest miniaturka. Miniaturowy jest ten krem, baza i miniaturowa jest, słuchajcie, e, kredka ta Golden Bronze. E, to jest kredka połyskująca. E, ale tak naprawdę macie bardzo fajny zestaw, bo tak, maskary nie miałam, ale słyszałam bardzo wiele dobrego, więc warto by było ją sprawdzić. Ym, druga rzecz, pomadki miałam. I miałam miniaturkę z, poczekajcie, tej pomadki z jakiegoś kalendarza adwentowego dwa lata temu. Zużyłam całą, jest formuła przepiękna, welwetowa, delikatna, idealnie ro-, y, się maluje, no po prostu super. Kredki nie muszę Wam przedstawiać, bo o tym mówiłam Wam przy Notino, tam był zestaw, e, w ogóle kredek. Oraz, e, przy Notino też był zestaw tej właśnie bazy i tak dalej z Bobbi Browna, co też m, nawet jeżeli ktoś nie zna, to może chciałby chociaż, e, spróbować tego i się sam przekonać. I to jest może jedyna okazja, że ktoś to sprezentuje, bo samemu szkoda na to pieniędzy, na takie próbowanie. Więc to jest, y, taki idealny set do tego, żeby, żeby sobie sprawdzić tę markę, zobaczyć, czy ją polubicie. E, takie, myślę, kultowe produkty Bobbi Brown. Uwielbiam takie zestawy. O wartości i cenie już Wam powiedziałam, więc lećmy dalej. To jest też jedna z nielicznych w ogóle stron Douglas, który ma, e, Ofra. I nie mogłam się powstrzymać, żeby Ofry tu nie było, skoro widziałam, że zestawy mają. E, Ofra ma przepiękne cienie do oczu. Przepiękne. Bardzo napigmentowane. Bardzo napigmentowane. Bardzo, e, takie mocne błyski. Są znani z rozświetlacza. Myślałam, żeby taki zestaw właśnie tu Wam dać z rozświetlaczem, ale później zobaczyłam ten i stwierdziłam, że no to to jest w ogóle już petarda. I cenowo jeszcze tylko Wam powiem, nie jest jakaś powalająca różnica, ale jest.
To jest Symphony Holiday Set i to jest tak, paletka e, Symphony Signature Palette, pięć cieni, błyszczyk do ust Blissful, to jest jakaś, słuchajcie, nowość, e, bo tych błyszczyków nie było, to jest kryjący różowo-złoty połysk trzy i pół mililitra i Pasadena Long Lasting Liquid Lipstick. I jeżeli ktoś tych e, pomadek nie próbował od Ofry, a ja swego czasu nagrywałam filmy i mówiłam Wam, że te pomadki z Ofry to jest jakieś totalne marzenie, że to jest coś tak przepięknego, e, że są naprawdę warte pieniędzy. One też nie są jakieś strasznie drogie, kosztują osiemdziesiąt dziewięć złotych. No wiem, względem Maybelline i tak dalej, no jest y, drogo, ale no jakość tych pomadek bije na łeb. Mało tego, one mają formułę mm, troszeczkę tak podobną do Lindy Hallberg, biorąc pod uwagę, słuchajcie, to, że ta pomadka może być z Ofry użyta też jako baza pod cienie. E, także jeżeli chodzi o ym, cały ten zestaw, petarda moim zdaniem, i ten zestaw pojawia się co roku. Tylko nie wiem, czy cienie się powtarzają, czy dokładają jakieś inne cienie, ale na sto procent ten zestaw się pojawia. Tylko wcześniej chyba był z miniaturką tej Long Lasting pomadki, a teraz jest z błyszczykiem, takim właśnie nowym, i on ma drobinę mieć, która ma pojawiać się na ustach. Czy tak jest? Nie wiem, tutaj nic Wam nie powiem. Także dwieście czterdzieści dziewięć, a wartość tego zestawu to jest jakieś dwieście dziewięćdziesiąt złotych. I ostatni, o jakim Wam powiem, e, zestawie, to jest taka męs-, taki dosyć męski zestaw, męskie zapachy. E, to jest Recharge Black Pepper Travel Gift Set za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jego wartość to jest jakieś dwieście sześćdziesiąt pięć i to jest Molton Brown, jeżeli ktoś nie zna. Przepiękne opakowania, przecudownie ten zestaw wygląda i myślę, że każdy facet będzie zachwycony. Tu jest mm, siedem i pół mililitra eau de toilette, właśnie eau de toilette, właśnie zapachu Black Pepper. O tym samym zapachu jest y, Bath and Shower Gel, y, Bath and Shower Gel i o tym samym zapachu jest Body Lotion. Y, uważam, że facet zobaczy opakowania, jeżeli jest też wzrokowcem, to bardzo mu się to spodoba. Tak mi się wydaje. No i to tyle. dwanaście zes-, jedenaście zestawów, słuchajcie, yy, więc lepiej niż Sephora, gorzej niż yy, Notino. A teraz przy, już zaczęłam powoli przygotowywać Wam yy, zestawy z różnych stron. Teraz zrobię taki zbiór yy, różnych i zobaczymy, co w trawie piszczy i jak to też wygląda cenowo i wartościowo, gdzie najlepiej takich zestawów szukać, to też może Wam coś powiedzieć. No i tyle, kochani. Dzisiaj kończę i mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Oczywiście podzielcie się ze mną, koniecznie podzielcie się, słuchajcie, ze mną swoimi odczuciami, jak Wam się moje propozycje podobają, czy takie prezenty byście komuś zrobili, albo może sami byście chcieli je dostać. Ale jeszcze przed nami, zanim się z Wami pożegnam, czeka nas jeszcze oczywiście zagadka. I zagadka na dziś to trzecia marka wymieniona w filmie. Link do filmu, o który chodzi, jest w opisie tego filmu. Tam zajrzyjcie, przekierujcie się na film, który trzeba obejrzeć, żeby móc odpowiedzieć na te pytanie. Ja za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia, do jutra. Pa!